Jakie?
Wasze. Chcemy porozmawiać z panem Siekierskim.
A co to ma? Po co to ma? To po tym proszę, dobrze?
Nie, nie, teraz
Nie.
Nie, po zebraniu,
mamy coś do powiedzenia.
Panowie, jak panowie,
proszę.
Ale to jest zebranie otwarte z tego, co wiemy.
to jest sprawa nasza.
Chwila, chwila. Proszę pana, jest to obiekt prywatny, musicie wiedzieć o tym.
Wiemy.
Spotykamy się z producentami, jesteście producenci.
My zostaliśmy zaproszeni przez producentów.
Tak.
Jesteśmy również.
Tak.
Proszę, proszę wejść, proszę wejść, bo chcemy tak naprawdę w merytoryczny sposób, korzystając z obecności ministra,
Dobrze. Dobrze, my mamy tylko dla ministra prezent tam jeden i tyle.
My chcemy posłuchać.
bardzo proszę, zapraszam.
Dobrze, dziękujemy.
Zapraszam.
Witam Państwa. Myślę, że się włączycie także tutaj do naszej rozmowy, bo sprawa jest wspólna, dla wszystkich, dotyczy wszystkich sadowników i ziemi sandomierskiej, i Lubelszczyzny, i innych regionów. Jeśli chodzi o sprawy związane także, będę, jeśli są przypadki dzierżaw środków ziemi z KOWR-u, to też tutaj zalecę, żeby były zwolnienia z opłat, a więc wszyscy, Wszystkich wykaz spraw, w których chcielibyście mieć pomoc, bo nie tylko same dopłaty, nie wiem jeszcze, jaka będzie skala, to wszystko też zależy, jak mówiłem, od wielkości obszaru dotkniętego w Polsce, ale i wtedy będziemy mogli mieć więcej informacji. Ja oczywiście zapewniam, że jestem tutaj dzisiaj, ale będę na bieżąco, bo jestem przyjechali Państwa na Lubelszczyznę, że będę prowadził rozmowy i z Wami, i z decydentami, z moimi.
Witam, dzień dobry. Jako grupa protestująca chcemy, naprawdę współczujemy sytuacji, która Was dotknęła, tej tragedii, jeśli chodzi o przymrozki, ale pamiętajmy, moi drodzy, że to jest oczywista oczywistość, żeby sadownicy i producenci owoców miękkich dostali rekompensaty z tego tytułu. Ale dwa główne postulaty brzmią: precz z Zielonym Ładem, precz z komuną i granica. To są nasze priorytety. I tutaj mam prezent dla Donalda, bo dla mnie to on nie jest premierem. Te zwierzę zginęło śmiercią tragiczną. Znaleźliśmy je dzisiaj na drodze, jadąc tutaj do Was. To jest symbol, synonim naszego premiera. Także panie ministrze, proszę przekazać to dla pana Donalda, bo chłopi niechcący też mogą go rozjechać.